To potrwa jeszcze chwilę. Stop, wróć. Panowie, pięć minut. Ej, jeszcze nie zaczęliśmy, ma być fałstart? Nie, nie chcemy tego, nie, nie, nie. Dobra, do szlalu. Trzy, dwa, jeden, zero i start. I mamy pięć minut. To ja zabiję polski komiks, temat numer dwa dzisiejszego spotkania bitw komiksowych w wersji Celebrity. Pod sceną widzę Godaja w pozie reportera i
Odmieniasz!
Brawo dla tego pana. Dzięki takim jak on czujemy się, że bitwa komiksowa to prawie jak wojna. Pomysł na komiks, tudzież rysunek Marka Lechowicza jest mniej niż oczywisty, ale jest to tym bardziej zabawne. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Łukasz tu bardziej w tematy drugiej wojny światowej faszystów jedzie. Minuta z haczykiem już za nami. Minuta trzydzieści za nami. No Łukasz już skończył, jeżeli chodzi o tempo, to minuta czterdzieści, tempa dziś wygrywa, już pozamiatał. Czekamy na Marka. Marku, nie musisz się śpieszyć, jeszcze trzy minuty rysowania przed tobą. Łukasz w tym czasie odłoży swoją bluzę. Prawie dwie i pół minuty już za nami, czyli półmetek. Trzy minuty już poprawia hełm. Marek, widzę, już prawie skończył, tylko ostatnie detale jego rysunku mu zostały do dokończenia. Babcio by się obruszył pewnie, jakby to zobaczył. Łukasz domaga się koloru. Niebywałe. Pierwszy uczestnik bitw komiksowych domaga się koloru. Artysta. No dobra.
Marek zakończył, jednak jest pierwszy, no trzy minuty trzydzieści parę sekund i już skończył twardziel, twardziel. A Łukasz jeszcze rysuje. Zapragnął koloru. Kwiatuszki, detale. Marku, czy też chcesz kwiatuszki na swojej planszy? Łukasz jest gotów rysować. Nie, dobra. Łukasz ma jeszcze jedną minutę, więc twierdzi, że będzie dalej rysował. Jeszcze cały czas minuta. Padło hasło, rysujemy zabawnego psa. Mam nadzieję, że nie podpowie to nic przeciwnikowi, żeby on też mógł narysować zabawnego psa i przekonać, że to on jest lepszy. Koniec! Prawie skończyłeś rameczkę. Brawa dla kombatantów. I teraz chwila prawdy, panowie, chwila prawdy. Brawo, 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 brawo. Tu zegarek spadł na dół. Cóż za twardziele, cóż za prawdziwi wojownicy. Jeszcze raz brawo dla tych wojowników.
Ja się przestraszyłem, że obrączka żółta była, która pękła i spadła.
Obrączka została tylko i wyłącznie zegarek. Z lewej strony Marek Lachowicz i pan W, który urżnął łeb Tytusowi. Przypominam, temat brzmiał: to ja zabiję polski komiks. Pan W urżnający łeb Tytusowi. Z prawej strony scenka z lat czterdziestych, Warszawa czterdzieści cztery. Niemiec strzelający do osoby marzącej po ścianie, twierdzą, która pisze, tylko świnie siedzą w kinie, a Niemiec ma do powiedzenia, to ja zabiję polski komiks. I celuję do niego z karabinu, zaraz go zabiję, jeszcze tego nie widać, ale zaraz będzie trupem. Trzy jednak Łukasz Mieszkowski. No ja mam wrażenie, że drobna po drobna, ale jednak przewaga była po stronie Marka. I dzięki temu on awansuje do następnej rundy, a Łukaszowi dziękujemy i brawo dla niego! Dzięki dla Łukasza, zmieniamy papier, wybieramy nowych uczestników. Nazwiska następnych osób, które wezmą udział w dzisiejszej bitwie to Tomasz Szczęśniak. Tomaszu Szczęśniaku, czy jeszcze nie uciekłeś? Czy jesteś z nami?
Chyba, chyba poszedł. Tak czy inaczej, poproszę Śledzia. Śledziu, gwiazda polskiego komiksu w pomarańczowym berecie. Zapraszamy na scenę. Jako Tomaszu Leśniaku, jeszcze raz cię prosimy, czy jesteś z nami?
Nie ma!
Nie ma, w takim razie losuję inne nazwisko, a będzie to Jakub Rebelka, którego mieliście okazję słuchać się bodajże przed chwilą. Jakubie, zapraszamy na scenę! Jakub już do nas idzie. I losujemy temat. Jakubie, czy zechciałbyś zaczerpnąć z czapki? Zaczerpnąć dłonią, to był taki filmik w filmie Marka Rzecznickiego. Temat pani Kowal na emeryturze. Nie wiem, czy panowie na ten temat narysują, ale już mnie to ciekawi. Widzę, że troszkę im świeka zamieliśmy. Pisarki w dłoń.